Hej, jak się macie? Tutaj Tayatashi. Zapraszam na kolejny już odcinek z serią Trine. Dobra, co tu się dzieje? Eee, ty. Wow. <laughs> Dobra, masz ty. O! No ta, zginęła mi czarownica, złodziejka. Nie wiem, czy w tej chwili jestem w stanie to zdobyć. Próbuję to zniszczyć. A, jednak da się zranić. Ciekawe, co się stanie, kiedy cała trójka mi zginie. Podejrzewam, że będę musiał cały poziom od początku przejść. Puch. O, jest źle. Zaraz mi zginie <laughs> wojownik. Nie wiem, jakim cudem on jeszcze żyje. Spróbujmy zrobić malutką skrzynkę. To jest chyba najmniejsza, jaką możemy zrobić. Dobra, udało nam się nią zrzucić. Gdzie jest zrzucony? Auć. Ej, no co? No, jest. Dobra. Rycerz mi prawie ginie. Puch. No. Rycerz mi prawie ginie. Mag mi prawie ginie. Złodziejka mi umarła. Jeśli teraz przyjdzie do tego jakaś walka. Nie walka. Tu wystarczy wyczucie czasowe. Walka jest kawałek dalej. W tej chwili jedna fałszywa <laughs> obrona i jest po mnie. I na złość jeszcze się będzie za mną. A nade mną jest jeszcze łucznik, którego nie zestrzelę, bo nie mam łucznika. Jest dobrze, to trochę życia mi chociaż wróciło.
Tak też można. Czyżby byśmy mogli się rozbujać? Możemy się rozbujać. O, a jak tam wskoczyć bez złodziejki? O, pff. Chciałem narysować sobie kwadrat pod nogami. Ale coś mi chyba nie idzie. Dobra. Nie, to mi nie pomoże. Chyba że znowu sobie zrobię małą skrzynkę, którą zrzucę eliksir. Po czym go... Uż, w sumie nie wiem, czy taka spadająca ta by mnie nie zabiła. Dobra, to mnie nie potrzebuje tego, po co chcę to zabrać. O, tu jest punkt kontrolny. Mam nadzieję, że mi punkt kontrolny... O, tak jak się spodziewałem. Leczy oraz odzyskuje utracone wcześniej postacie. No i teraz jeszcze ten jeden szkielet i... Rzucaj. Łomba! Prawie. <laughs> So close. What the... <laughs> Okej. Dobra, magu, dawaj mi to. Platformę na dół. Dobra. Ha, łatwiej ci to podnieść niż tam to przerzucić. O. Gdyby mi jeszcze ta platforma na złość nie robiła. Okej. Myślę, że jestem w dobrym miejscu. I jedziemy do góry.
Ładne widoczki. Podoba mi się ta gra. Eee, nie podoba mi się to. Zranię się tym, jak myślicie? Uuu, zranię się. To stąd wyleciało. Skoro mam złodziejkę, to mogę użyć. Aha, dobra, już wiem co to. Uuu, ła, czemu one się toczą? Czemu się toczycie? <laughs> Dobra. Udało mi się. Jest punkt kontrolny. Ej, <laughs> zasłoniłem się tarczą, co było. Dobra, szkieletów się pozbyłem. Och, jeszcze nie wszystkie. Aha, jeszcze mnie zdążyło dziabnąć. Patrzcie go. Dobra, przesunę sobie to. Nie. Ha? Czyżbym się tego nie mógł... O, tego się nie mogę czepić. Dobra, zrób mi tu skrzynkę. Albo dwie. Nie ma jak sobie zrzucić doświadczenie na głowę. Tą skrzynkę wbijemy tu. Nie wiem, czy to coś mi da w tej chwili. A, dobra, już widzę. Tą skrzynkę trzeba wbić tu. Opa. I sobie zrobiliśmy schodek. A tam, o, jest bonusowe doświadczenie. Nie wiem, czy widzicie to, co ja. I jest skrzynia. Zobaczmy, jaki przedmiot. Fiolka energii. O, bardzo przydatna rzecz. Raz na uzupełnienie, czyli na punkt kontrolny. Się na, w punktach kontrolnych odnowi. Pff, nie wiem, jak on zginął. Ej. Przez to, że zmieniałem postać, mi się... No, skocz tam w końcu. Można i tak.
Podoba mi się walczenie tym. Ej! Chciałem, żebyś się zasłonił. Dobra, tym też się da zasłonić. Walnąć go? Ło. Dobra. Biorę cię, cegło. Jesteś moją armatą. Ciekawe, co w sumie zrobiłem. Auć. Auć. I spadł. <laughs> Nie, no. Nie lubię cię. Dobra. Tego potrzebujemy na dół. <laughs> Nie wiem, na jakiej zasadzie to niby teraz <laughs> jestem oto lżejszy, ale okej. Spróbuję to tam rzucić. Nie wyszło mi tak, jak chciałem. Przyznam. Tu, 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 zostań tam. A, patrzcie, co tam jest. Och, idealnie. Musiałem trafić. Przecież nie mogło być inaczej. O, i tym się przeważymy. No mi doświadczenie. No dobra. <laughs> Jedno, czego nie przewidziałem, to, że <laughs> nie mogę teraz wyjść. Pff, dobra, to było totalnie głupie. Ale się nam udało.
Look at that! It must be the tomb!
Yes, you are correct. This is the tomb of the Guardian. It has inscriptions all over it.
No dobra, dotarliśmy do grobowca i... O.
As the wizard read the inscriptions, legends of artifacts began to emerge. There had once been three guardians, each with an artifact to protect. The Trine was an artifact of the soul and righteousness, and a catalyst for the powers of good that had quietly helped raise young, good-hearted wizards in the Astral Academy. The two remaining artifacts were mentioned only briefly. The second artifact that pertained to mind and power had been stored in the great castle in the middle of the kingdom. The wizard did not yet understand everything the inscription said, because some pieces were clearly missing. But it was enough. Their destination was the castle, home of the second artifact. Ominous sounds echoed in the distance. A vast wasteland lay between our heroes and the castle, the Dragon Graveyard.
Razem z końcem tego poziomu zakończymy ten odcinek, więc do zobaczenia w następnych.